To historia o miłości, która kryje w sobie ogromne poświęcenie męża dla swojej niewidomej żony. Mąż przez wiele tygodni uczył ją, jak samodzielnie dojeżdżać do pracy, pokazując trasę i dźwięki sygnalizacji świetlnej. Kiedy żona poczuła się gotowa, mąż powiedział, że teraz musi jeździć sama, choć w sercu czuł strach. Zebrała się na odwagę i wyruszyła, a mąż potajemnie podążał za nią, obserwując z daleka. Gdy wsiadała do autobusu, on siadał blisko, upewniając się, że jest bezpieczna. Kiedy wysiadała, on był zawsze obok, prowadząc ją, by się nie zgubiła. Mąż chciał, aby żona czuła się niezależna, ale zawsze czuwał nad jej bezpieczeństwem. Pewnego dnia usłyszała od koleżanki, że mąż codziennie jeździ tym samym autobusem co ona. Zrozumiała, że jego wiara w jej siłę była wspierana przez jego cichą miłość i poświęcenie. Ta historia pokazuje, że prawdziwa miłość to nie tylko pomoc, ale także dawanie przestrzeni do wzrostu. To piękna ilustracja, jak miłość może być wsparciem w najtrudniejszych chwilach.